Witam bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszych rozważań jest to, czy można żyć bez strachu. I na tak zadane pytanie oczywiście należałoby odpowiedzieć krótkim żołnierskim nie, to nie jest możliwe. Strach jest jedną z naszych emocji i my potrzebujemy wszystkich tych emocji, żeby dawały nam one pewien feedback na temat tego, co się z nami dzieje. I tak na przykład radość będzie takim uczuciem, które będzie nam mówiło o tym, że dzieje się z nami coś przyjemnego, coś korzystnego dla nas, a strach będzie uczuciem, które będzie mówiło o tym, że dzieje się z nami coś niebezpiecznego, że znajdujemy się w jakimś niebezpieczeństwie i że musimy zmobilizować się albo do walki, albo do ucieczki, żeby się ratować. I to właśnie strach jest tym uczuciem, który w historii naszego gatunku zapewniał nam przetrwanie. Z perspektywy duchowej mówi się o tym, że to właśnie strach, a nie nienawiść jest przeciwieństwem miłości. Żyjemy na takim świecie, który charakteryzuje się dualizmem. Jest czarne i białe, jest zło i dobro, jest strach i miłość. I tak naprawdę bez jednego, bez jednej strony medalu nie moglibyśmy poznać i doświadczyć tej drugiej. I tak na przykład bez poznania, bez doświadczenia zła nie moglibyśmy doświadczyć i poznać dobra. I bez poznania strachu, tego uczucia strachu, nie moglibyśmy poznać również uczucia miłości. To perspektywa duchowa. Ale tak naprawdę dzisiaj chciałabym skupić się na pewnym specyficznym rodzaju strachu, na takim strachu, który wydaje nam się w pewnych sytuacjach nadmierny, na takim strachu, który jest irracjonalny, wydaje nam się irracjonalny, na takim strachu, który nas ogranicza w życiu, powoduje, że nie jesteśmy w stanie, nie możemy, pomimo że usiłujemy, nie możemy rozwinąć skrzydeł i rozwinąć pełni swojego potencjału. I na tak zadane pytanie, czy można żyć bez takiego strachu, odpowiedź odp- oczywiście brzmi jak najbardziej tak. Co więcej, uważam, że należy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby tego strachu się pozbyć i rozwinąć skrzydła i rozwinąć swój, swój potencjał. Często mówi się o tym, że tak naprawdę najbardziej boimy się nieznanego. I ja tutaj bym się nie zgodziła, dlatego że jeżeli by tak było, to nowonarodzone dziecko musiałoby się wszystkiego bać, a jest wręcz przeciwnie, z ufnością wyciąga ręce. Dlatego, że nie zostało jeszcze zranione. A my tak naprawdę boimy się nie tyle nieznanego, co tego, co projektujemy na to nieznane. A zazwyczaj projektujemy te czarne scenariusze, zazwyczaj projektujemy to, co najbardziej nas zraniło, zazwyczaj we wczesnym dzieciństwie.
Jednym z przykładów jest sytuacja, w której dana osoba na przykład doświadczyła w dzieciństwie jakiegoś skrajnego niedostatku. I teraz w życiu dorosłym może kurczowo trzymać się nudnej, niesatysfakcjonującej pracy, dlatego że całkiem nieświadomie może uruchamiać jej się taki łańcuszek myślowy. Okej, spróbuję, zaryzykuję, coś pójdzie nie tak i znowu doświadczę tego, co tak bardzo zraniło mnie w dzieciństwie. Inną bardzo często spotykaną sytuacją jest sytuacja, w której osoba, która doświadczyła w dzieciństwie jakiejś formy odrzucenia, teraz boi się spotkań z nowymi ludźmi. Będzie miała problemy w sytuacjach towarzyskich, w sytuacjach społecznych, ponieważ podświadomie będzie oczekiwała znowu, będzie bała się tego, tego odrzucenia. I tego rodzaju strach to jest strach, który niejednokrotnie pojawia się jakby znikąd, znienacka. Nie rozumiemy, jaka jest jego przyczyna, albo nawet jeżeli rozumiemy, czego się boimy, to nie bardzo, pomimo tego, że rozumiemy, nie bardzo jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić. Jakie jest antidotum na tego rodzaju lęk, na tego rodzaju strach? Otóż w internecie, kiedy poszperacie po różnych filmikach, znajdziecie mnóstwo sposobów, bardzo dobrych sposobów, które pozwalają w danym momencie doraźnie poradzić sobie ze strachem. I tak na przykład skupienie się na chwili obecnej, głębokie oddychanie równomierne, czy nawet policzenie wszystkich czerwonych czy niebieskich rzeczy w pokoju. To wszystko będą dobre sposoby, ale musimy zrozumieć, zrozumieć to, że są to sposoby doraźne, które pozwolą nam pozbyć się symptomu, a nie przyczyny. Tak naprawdę, żeby tego strachu już w swoim życiu nie odczuwać, żeby się na, od niego na dobre uwolnić, musimy poznać przyczynę tego strachu. Jedną z metod, która właśnie temu służy, poznaniu i przepracowaniu prawdziwej przyczyny naszych emocji, które uruchamiają się, aktywu-, aktywują się w sytuacjach, gdzie mamy wrażenie, że one nie do końca jakby należą, albo są przesadzone, są zbyt mocne. Jedną z takich metod jest terapia regresywna, którą ja się zajmuję, która wykorzystuje zmieniony stan świadomości, czyli płytki trans hipnotyczny, po to, żeby szybko i skutecznie odnaleźć i przepracować przyczynę naszego wyzwania emocjonalnego. Podam tutaj taki przykład. Opowiem taką historię jednej z moich klientek, która przyszła do mnie i powiedziała, że od zawsze ma problemy z wchodzeniem w relacje z mężczyznami. Dzieje się coś takiego bardzo tajemniczego, że to po prostu nie wychodzi.
Zmobilizowała się do przyjścia do mnie dlatego, że była w nowej pracy, gdzie był nowy mężczyzna, pojawił się nowy mężczyzna, który jej się podobał. I ona czuła, że nie jest w stanie przy nim być sobą, że nie jest w stanie być swobodna, że coś ją hamuje. I w pewnym momencie zauważyła, że kiedy idzie rano do pracy, kiedy podchodzi do drzwi, nagle ni z tego, ni z owego opada ją paniczny strach, który, który łapie ją za gardło. Uświadomiła sobie, że coś tutaj jest nie tak, że ten strach jest nadmierny, bo oczywiście zupełnie inną sprawą jest mieć motyle w brzuchu i lekko się stresować, jeżeli ktoś nam się podoba, a zupełnie inną sytuacją jest coś takiego, co powoduje, że ona, to powodowało, że ona była po prostu sparaliżowana, nie mogła zupełnie być sobą przy tym, przy tym facecie. Po krótkiej rozmowie ja zapytałam się jej oczywiście, czy kojarzy jakieś doświadczenia ze swojego dzieciństwa, czy w ogóle ze swojego życia, które mogłyby zaowocować takim strachem przed mężczyznami. Ona stwierdziła, że absolutnie nie. Oczywiście no, były różne tam takie sytuacje, które w większości kobiet się przydarzają, ale zupełnie nie umiała namierzyć jakieś, czegoś takiego, co mogłoby zaowocować aż takim, takim lękiem. Zrobiłyśmy regresję do przeszłego wcielenia. I tutaj tym z, wam, z Was, dla których to nieco dziwnie brzmi, zapraszam Was do obejrzenia mojego materiału o terapii regresywnej, gdzie więcej mówię o mm, przeszłych wcieleniach, o regresji do przeszłego wcielenia. Krótko jednak powiedzmy, że zrobiłyśmy regresję do przeszłego wcielenia i ona, mm, ukazało jej się takie, taka historia życia dość rzeczywiście traumatycznego, kiedy była, była dziewczynką dwunasto-trzynastoletnią, kraj, w którym mieszkała, został najechany przez um, jakiegoś wroga, ona została razem z innymi dziewczynkami uprowadzona. E, tam miały miejsca gwałty, długoletnie uwięzienie w jakichś lochach i na końcu um, bardzo brutalna egzekucja. E, I nie mówię tego po to, żeby odstraszyć Was od regresji do przeszłego wcielenia. Mówię to tylko i wyłącznie po to, żeby uzmysłowić, uświadomić, że czasami źródła naszego problemu są trudno uchwytne z takiego racjonalnego poziomu. I czasami ta regresja do przeszłego wcielenia, czy będziemy to przeszłe wcielenie uważać za nasze autentyczne przeszłe wcielenie, czy tylko i wyłącznie za taką symboliczną historię, dającą nam możliwość przepracowania pewnych rzeczy na podświadomym poziomie, jest to bez większego znaczenia, ale daje nam to możliwość umieszczenia tego strachu, który wydaje nam się, albo innej emocji, która wydaje nam się kompletnie pozbawiona kontekstu, umieszczenia w jakimś kontekście i przepracowania.
W przypadku mojej klientki faktycznie stało się tak, że już po jednej sesji, ta jedna sesja zaowocowała tym, że klientka pozbyła się tego panicznego strachu. On minął jak ręką odjął i dziewczyna była w stanie wejść w relację z tym mężczyzną, który jej się podobał. I nie chcę tutaj powiedzieć, że jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki rozwiązały się wszystkie jej problemy życiowe, ale rzeczywiście stało się tak, że ta jedna sesja pozwoliła jej przełamać taką blokadę, która ją bardzo ograniczała, przełamać tę blokadę i pójść dalej, bardziej rozwinąć skrzydła i robić to, na co po prostu miała ochotę. Wszystkim tym, którzy od dawna borykają się z jakimiś blokadami, z którymi nie mogą dać sobie rady, albo e, którzy doświadczają jakichś emocji, które wydają im się kompletnie nieracjonalne, zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia filmu dokumentalnego zrealizowanego przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Terapeutów Regresywnych Earth. Dostępne są napisy w języku polskim w moim tłumaczeniu. Podlinkuję ten film pod tym materiałem. Zapraszam, zapraszam również do wypróbowania tej czy innych skutecznych form terapeutycznych. Form terapeutycznych, które traktują człowieka holistycznie, które mają taki wgląd, że ciało, umysł i emocje są jednością. Dziękuję bardzo. Do następnego razu.